Mili Państwo, nadajemy w Światowym Dniu Radia. Z tej okazji zostanie wygłoszonych tysiąc pięćset osiemdziesiąt cztery referaty we wszystkich językach, my zaś zbieramy okruszyny z lat pionierskich radia. Od początku pojawiły się trudności z poprawnym pisaniem na antenę. Można więc było usłyszeć na przykład: zwycięska stopa żołnierza zatknęła sztandar na gruzach, albo wezwanie: wszyscy stajemy do walki z bezpłodnością zwierząt. Łączymy się z obserwatorium gastronomicznym. Audycje nadajemy w poniedziałki i ćwiartki. Koncert na dwa opoje. Koncert mać trwać i tak bez końca, bez końca. Polskie Radio od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku nadawało codzienny program dla wsi o uprawie roli, co było dość dziwaczne, bo na wsiach rzadko kto miał radio, no najwyżej jaśniej pan dziedzic, a on się bieżącą uprawą roli nie zajmował. Osobny problem to były efekty dźwiękowe konieczne przy nadawaniu słuchowisk. Przed wojną na przykład nagrywano Don Kichota przy pomocy kompanii wojska, która wznosiła okrzyki i waleniem w pokrywy od kotłów na zupę imitowała zderzanie się rycerzy w zbroi. Deszcz to było sypanie grochu na napięty bęben. Szum wiatru lub morza uzyskiwało się przez pocieranie kawałkiem jedwabiu o tenże bęben, a kroki na śniegu to były woreczki z mąką kartoflaną uciskane w pobliżu mikrofonu. Skrzypiało. Ognisko zaś imitował wiklinowy kosz na śmieci naciskany przy mikrofonie raz mocniej, raz słabiej i trzeszczał. Arkusz blachy, którym potrząsano, imitował salwy artyleryjskie lub grzmoty. Umywalnia w kącie studia służyła do imitowania dźwięków, jakie wydaje woda. Efekty modulacji głosu, na przykład mowy ducha czy mówienie przez telefon, oddawano posługując się pustą szklanką, pustą puszką do konserw lub tłumieniem głosu przy pomocy kapelusza. No tak, ale tego to się słuchało. Daty historyczne. trzynastego lutego tysiąc osiemset trzydziestego czwartego roku Adam Mickiewicz zakończył pracę nad Panem Tadeuszem, a dwudziestego czerwca tysiąc osiemset trzydziestego czwartego dzieło opuściło paryską drukarnię w nakładzie trzech tysięcy egzemplarzy. I te trzy tysiące rozchodziły się, proszę sobie wyobrazić, bardzo powoli, bo przez następnych kilka lat. Jeszcze w roku tysiąc osiemset trzydziestym ósmym, a więc w cztery lata po premierze książki, zalegało tyle egzemplarzy, że drukarz wyciął stronę tytułową i wpakował pana Tadeusza, tak jak on stał na półkach, do wydania dzieł zbiorowych poety. W każdym razie naszego arcypoematu nikt nie kwapił się kupować i czytać. A i dzisiaj jakby tak licealistów podpiąć pod wariograf I postawić im pytanie, czy chętnie czytają pana Tadeusza, to odpowiedzi uzyskalibyśmy zbliżone do tych z roku tysiąc osiemset trzydziestego czwartego. Dowcip z P R L u. Wchodzi milicjant do księgarni, pyta, czy jest pan Tadeusz? Kolega sprzedawca woła w kierunku zaplecza. Panie Tadziu, przyszli po pana. Wiesław Kot.